Witaj. W tym filmie zaprezentuję Ci, jak z dysku talerzowego, na przykład takiego jaki mam tutaj, możesz stworzyć swój własny głośnik wibracyjny. Głośnik wibracyjny, czyli taki, który będzie działać prawidłowo dopiero wtedy, gdy przyłożysz go do materiału typu biurko, szafka, deska, czy też nawet obudowa takiego dysku. Będzie on wtedy tworzyć z nią całość, wibrować, tworząc dźwięki. Po rozkręceniu dysku musisz wydobyć głowicę, czyli ten element. Mój dysk był czterotalerzowy, dlatego miał pięć takich metalowych wyprowadzeń. Nim jest ich więcej, tym dla Ciebie lepiej, ponieważ będzie większa powierzchnia styku głowicy z powierzchnią. Trzeba usunąć wszystkie dodatkowe elementy znajdujące się na głowicy, aby była ta powierzchnia jak największa. Musisz zmierzyć rezystancję swojej cewki. Wyprowadzenie znajdziesz jej gdzieś albo tutaj na głowicy, albo będzie to wyprowadzone gdzieś na przewodach od razu. Musi być ona większa niż rezystancja minimalna wyjścia Twojego wzmacniacza. Teraz należałoby tutaj jeszcze, przynajmniej w moim przypadku, założyć przewody, czy też coś innego, które by blokowały, aby cewka nie wysuwała się pola, poza miejsce, w którym są magnesy trwałe. Po prostu dźwięk jest wtedy niesatysfakcjonujący, a tak to można w bardzo prosty sposób zablokować. Dalej. Ja tutaj usunąłem te metalowe elementy, o, które się znajdowały w tym miejscu, ponieważ one nam tutaj się do niczego nie przydadzą. Po przylutowaniu przewodów możemy przejść dalej, czyli podłączyć y, przewody do wzmacniacza. Także y, pozwolę sobie zrobić krótką, y, krótkie cięcie. Ok, wyprowadzenia cewki zostały już tutaj podłączone do mojego wzmacniacza. Ten głośnik oczywiście jest wyłączony. Będę zasilać wzmacniacz za pomocą mojego y, zasilacza regulowanego, którego prezentacja może wkrótce pokaże się na moim kanale. A tymczasem y, już tutaj y, załączam muzykę. Muzyka została włączona, ale czy ktoś by nazwał y, to głośnikiem? No raczej wątpię. Dlatego zobacz, co się stanie, gdy przykleję głowicę za, za pomocą taśmy dwustronnej, na przykład do obudowy dysku.
Teraz to już co innego. A jaki efekt uzyskam, gdy na przykład przykleję go do na przykład mojego biurka? Głowica jest jedynym źródłem dźwięku w całym pokoju. To by było wszystko na ten film. Dzięki za oglądanie. No i do następnego filmu. Cześć!